Zobaczyłam ręcznik kuchenny w szafce u znajomej. Kiedy poznałam powód, też go tam wkładam. Ma genialne zastosowanie. Ręcznik jest stale potrzebny w kuchni, chcemy mieć go zawsze pod ręką. Często trzymamy go bez stojaka, żeby móc postawić go na przykład przy ścianie na blacie, kiedy coś przygotowujemy. Wtedy zawsze możesz po niego sięgnąć i oderwać kawałek lub dwa. Innym razem może stoi na szafce, bo akurat go tam ktoś odłożył. Niektórzy wolą go mieć przy zlewie, bo wciąż jest coś do wycierania. Nie wiem, gdzie ty trzymasz ręcznik papierowy. Ale czy widziałeś już ręcznik papierowy w szafce? Tak, w szafce. Nie w pokoju czy sypialni, ale w szafce w kuchni. Na przykład w tej, co trzyma się szklanki i kubki. Nie jest tam bez powodu. Na pewno wiesz, że robiąc coś w kuchni, ciągle ma się jedną rękę zajętą. Kiedy chcesz coś wytrzeć, starasz się odrywać kawałki ręcznika tylko jedną ręką. Druga jest albo zajęta, albo brudna. Dlatego czasami na ręczniku widać plamy. Ale kiedy położysz go w szafce, możesz go używać i odrywać pojedyncze listki bez problemu. I jest zawsze pod ręką. Innym miejscem może okazać się szuflada. Jest w niej przestrzeń jeszcze na ręcznik papierowy, to również możesz z niego korzystać w ten sam sposób. Jest zawsze pod ręką i łatwo odrywać jego kawałki. Nie potrzebujesz stojaka na ręcznik. Wystarczy szafka kuchenna lub szuflada.